Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na tutorial makijażowy wykonany przede wszystkim kosmetykami z Inglota. Będą to cienie z Inglota, będzie to bronzer oraz róż. Wszystko to, co miałam z Inglota, najpiękniejsze, pokazałam właśnie w tym filmiku. Jest to makijaż bardzo kolorowy, bardzo dziewczęcy, bardzo taki letni, brzoskwiniowy, słoneczny, więc mam nadzieję, że na tą pogodę super się sprawdzi dla Was i że go odtworzycie u siebie w domu. Więc jeżeli się Wam makijaż podoba, to oczywiście zapraszam do dalszej części filmiku. Na powiekę ruchomą nakładam przepiękny paint pot z Maka w kolorze Rubenesque. On wygląda tak. Jak widzicie, to jest taki kolor różowo-brzoskwiniowo-złoty. Bardzo, bardzo ładny. I nakładam go właśnie na powiekę ruchomą, żeby stworzyć bazę pod moje cienie. Nakładam go palcem. Następnie na taki zwykły pędzelek języczkowy, jest to akurat pędzelek z Maka w numerze dwieście trzydzieści dziewięć. Nakładam przepiękny złoty cień z Inglota. Jest to dokładnie ten kolor tutaj. Mam nadzieję, że będziecie go dobrze widziały. Jest to ten odcień. Ja go specjalnie zrobiłam sobie swatcha na ręku, żeby Wam go pokazać. To jest ten kolor tu. Taki jasny, właśnie złoty cień. Bardzo, bardzo ładny. I ten cień będę nakładała w kąciku wewnętrznym, tak mniej więcej do momentu, aż się zaczyna nasza tęczówka. Czyli tak na jedną trzecią powieki. Następnie na drugą stronę tego samego pędzelka będę nakładała cień również z Inglota. Jest to wykończenie A M C Shine i numer to jest sto dwanaście. I ten cień to jest takie połączenie brązu, różu ze złotem. Bardzo, bardzo ładny cień, bardzo ciekawy. I nakładam go właśnie na ten pędzelek i będę go aplikować w samym zewnętrznym kąciku oka.
A na środek powieki ruchomej będę nakładała również cień z Inglota w numerze czterysta siedemdziesiąt. Jest to taki odcień różu z takimi pięknymi złotymi drobinkami. Bardzo, bardzo ładny. I nakładam go tym samym pędzelkiem. Teraz, żeby pięknie rozetrzeć takie granice tych cieni i połączyć je ze sobą, będę używała do tego celu pędzelka z Maka. Jest to dwieście siedemnaście. I na przykład, jeżeli będę chciała połączyć ten różowy kolor z żółtym, ze złotym, będę nakładała na pędzelek troszeczkę tego złotego koloru i delikatnie tutaj wycierała te kontury, te granice. I to samo będę robiła przy rozcieraniu granicy między tym różowym a tym takim złoto-brązowym cieniem. A w załamaniu będę nakładała cień również z Inglota i to jest również A M C Shine i to jest numer sto czterdzieści pięć. To taki brązowo, mm, zgniło-zielony kolor, można powiedzieć. Brązowo-złoty, taki stary złoto. I nakładam go początkowo na pędzelek z Maka dwieście dwadzieścia sześć. To jest taki pędzelek kulkowy. A później będę go rozcierała pędzelkiem z Maka również dwieście siedemnaście. Żeby rozetrzeć jeszcze granicę pomiędzy tym brązowym cieniem a powieką, która nie jest pomalowana, na pędzelek ten do rozcierania cieni nakładam troszeczkę cienia takiego matowego, brąz, beżowego. I właśnie tym cieniem będę czyściła miejsce, które nie jest pomalowane. Czyli będę nakładała po prostu pod łuk brwiowy ten właśnie cień. I rozcierała delikatnie jeszcze granice.
A sam zewnętrzny kącik delikatnie przyciemniam cieniem również z Inglota, również Double Sparkle w numerze czterysta pięćdziesiąt dziewięć. Jest to taki brązowy cień z takimi pięknymi złoty, srebrnymi drobinkami. Bardzo, bardzo ładny. I nakładam go na pędzelek taki kulkowy. Jeżeli robimy najpierw makijaż oczu, a potem dopiero całej twarzy, to absolutnie nie musimy się przejmować niczym. Jeżeli nam się te cienie naprawdę mocno osypią, to po prostu zmywamy to, co nam się osypało i tyle po zawodach. Więc ja jestem naprawdę zwolenniczką nakładania, robienia po prostu makijażu najpierw oczu, a potem dopiero całej twarzy. Górną powiekę na razie zostawiam w spokoju, a na dolną będę nakładała cień Double Sparkle również z Inglota i to jest numerek czterysta dziewięćdziesiąt jeden. Przepiękny fioletowy kolor z drobinkami srebrnymi. Tak wygląda. I nakładam go takim pędzelkiem kulkowym na dolną powiekę właśnie mniej więcej tak do połowy powieki. A na resztę dolnej powieki nakładam ten żółty cień, który nakładaliśmy na początku. sto czterdzieści jeden, również z Inglota A M C Shine. Tym samym pędzelkiem. I łączę go razem z tym fioletowym cieniem. Na linię wodną nakładam kredkę z MAC-a w kolorze N C piętnaście N W dwadzieścia. Jest to taka beżowa kredka. A na linię rzęs robię bardzo cieniutką kreskę linerem. Jest to liner z MAC-a Fluid Line w kolorze Deep Down. Jest to kolor taki czekoladowo-brązowy, bardzo, bardzo ładny, matowy. Używam do tego celu pędzelka również z MAC-a, jest to dwieście dziesięć, to jest taki bardzo, bardzo cieniuteńki pędzelek do kresek właśnie.
A jako rozświetlacz pod łuk brwiowy oraz w kącik wewnętrzny będę nakładała cień z Inglota, jest to wykończenie Pearl i kolor się nazywa trzysta dziewięćdziesiąt trzy. Bardzo, bardzo błyszczący cień. I nakładam go takim pędzelkiem. Jest to akurat M A C dwieście dwadzieścia sześć. A więc oczy mam już zrobione. W międzyczasie jeszcze włączyłam sobie wiatrak, ponieważ jest strasznie gorąco u mnie w pokoju i po prostu potrzebowałam troszeczkę chłodu, więc mam nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzało właśnie dźwięk wiatraka i dźwięk komputera w tle. Jeszcze jak mi nie było, to podkręciłam sobie rzęsy zalotką. Wytuszowałam sobie właśnie moje rzęski tuszem z L'Oreala False Lash Wings, którego ostatnio bardzo, bardzo polubiłam. Najpierw narzekałam na niego, teraz go polubiłam. Nałożyłam jeszcze pod oczy korektor z Maybelline Affinitone. Jest to zero jeden Nude Beige. Nałożyłam sobie podkład, podkład z Bourjois Flower Perfection. I teraz będę konturowała sobie twarz bronzerem z Inglota. Jest to A M C Bronzing Powder w kolorze siedemdziesiąt osiem. Jest to taki bronzer paseczkowy. Na tą chwilę jest to mój ulubiony po prostu bronzer ze wszystkich, które mam. I konturuję sobie twarz właśnie nim za pomocą pędzelka z MACa dwieście trzydzieści bodajże. Ponieważ nie jestem zbyt mocno opalona, więc na razie używam tych jaśniejszych paseczków do połowy. Róż, jakiego dzisiaj użyję, jest to róż również z Inglota w numerze czterdzieści sześć. Jest to chyba jakaś kolekcja limitowana, z tego co pamiętam. I to jest po prostu ultra delikatny róż do policzków w przepięknym kolorze. Ja Wam może zrobię zbliżenie, żebyście może zobaczyły z bliska, jak on wygląda, jaki on jest piękny. Ten kolor wygląda tak. I nakładam go na swoje policzki pędzelkiem z MACa w numerze sto sześćdziesiąt osiem. Daje przepiękny efekt, strasznie mi się podoba ten róż.
Oczywiście rozcieramy pędzelkiem. Zostało nam jeszcze rozświetlenie policzków i będę używała do tego celu cienia. Jest to cień z Inglota w kolorze trzysta dziewięćdziesiąt trzy Pearl. Ja ten cień używałam właśnie pod łuk brwiowy oraz w kąciku wewnętrznym oka. Nakładam delikatnie na pędzelek i będę go aplikować właśnie na szczyt kości policzkowych. Twarz delikatnie przepudrowuję pudrem z Synergen. To jest numer zero jeden. Sam środek twarzy. A na usta nakładam moją ulubioną ostatnio pomadkę. Jest to Rimmel Apocalypse Lip Lacquer i ja mam ją w kolorze sto Fenomen. Przepiękny, brzoskwiniowy kolor. A więc kochani, tak się prezentuje mój kolorowy makijaż, e, który wykonałam przede wszystkim cieniami z Inglota i kosmetykami z Inglota. E, nie wiem czemu przypomina mi bardzo lody takie waniliowo-truskawkowe, chyba ze względu właśnie na te kolory cieni na powiekach. E, jest on właśnie w tonacji takiej brzoskwiniowej, e, bardzo pogodnej, e, bardzo wakacyjnej, letniej. E, bardzo mi się podoba, mam nadzieję, że Wam również. Więc zaraz zobaczycie makijaż z bliska, a na razie się z Wami żegnam i dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze. Oczywiście zapraszam do nowych komentarzy, do nowych subskrypcji i dziękuję Wam za oglądanie. Serdecznie Was pozdrawiam. Pa, pa!
Da-da-ba-da-da. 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 Da-da-ba-da-da.